Dzień dobry, Polsko. Dzień dobry, nasza wspaniała i piękna ojczyzno. Dzień dobry. Mamy 15 maja, godzina 8. Jesteśmy w Świnoujściu, a temat, który chcieliśmy poruszyć, jest po prostu niesamowity. Niesamowity w tym sensie, że po prostu bezczelność polityków nie zna granic. Bezczelność polityków nie zna granic, a polityków samorządowców to już chyba w szczególności.
No przecież to się w pale nie mieści.
Słuchajcie, jak tak może być, że samorządowcy są na tyle bezczelni, na tyle bezczelni, że proponują, aby zmienić ustawę emerytalną i ich wpisać jako grupę uprzywilejowaną, która w wieku 50 roku życia po zakończonej kadencji na przykład będą mogły iść na emeryturę wcześniejszą.
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
Że takie osoby będą mogły iść na wcześniejszą emeryturę i słuchajcie tego, emeryturę w wysokości 85% swoich zarobków. Dzisiaj prezydent miasta zarabia około 20 tysięcy złotych. 20 tysięcy złotych przytula prezydent miasta w pięcioletniej kadencji. Czyli ile przytula? To jest 20 razy 12 razy 5. Policzcie sobie, ile to jest kasy. I oni się tłumaczą, że po zakończonej kadencji nie mogą znaleźć pracy. No to o czym to świadczy? Że są dupa niefachowcy. Dupa niefachowcy. I ci ludzie żądają od parlamentarzystów zmiany ustawy po to tylko, czy dlatego, żeby po prostu żyło im się lepiej. Że gdy samorządowiec ma 50 lat, kończy kadencję, mógł otrzymać emeryturę w wysokości 85% swoich dochodów. Przecież to jest skandal. To jest skandal niesamowity. Człowieku, 50 lat? To się nie nadajesz do pracy? To się naprawdę nie nadajesz do pracy? Mówisz, że będziesz miał kłopoty ze znalezieniem pracy? No ale o czym to świadczy? Jeżeli ty dzisiaj się pod tym podpisujesz, to znaczy, że jesteś nierobem albo nie jesteś żadnym fachowcem. Albo po prostu nie jesteś żadnym fachowcem, a twoje opowieści i nawijanie makaronu na uszy wyborcom, że taki ty jesteś super, na co oni się nabrali, jest po prostu fikcją. Jest po prostu fikcją. Ludzie. Przecież ci ludzie powariowali. Powariowali. Siedzą na ciepłych stolcach, stołkach.
Nic nie robią, za nic nie ponoszą odpowiedzialności. Niektórzy mówią, że kręcą wały na prawo i na lewo, ale jak się tak popatrzy w niektórych gminach, w niektórych powiatach, to tak to właśnie wygląda. Ustawiają rodzinę swoich znajomych, rodzinę swoich przyjaciół politycznych, co widać chociażby w Świnoujściu. I oni jeszcze mówią, my nie możemy pracować dłużej 50 lat i możemy iść na emeryturę i byłoby super. Ludzie, no bez jaj, bez jaj. Co my będziemy hodowali sobie tutaj następną kastę milionerów? Człowieku, nikt ci nie każe iść do samorządu. Możesz iść do pracy do Biedronki. Panie w Biedronce zasuwają do 60 roku życia. I myślisz, że one mają lżejszą pracę od twojej? No to się zamień z jedną czy z drugą panią z Biedronki, z Lidla, z jakiegoś dyskontu. No i zobaczymy, co wtedy powiesz. Jeden z drugim cwaniaczku. Zobaczymy, co wtedy powiesz. Tylko powiedzcie, gdzie macie takie przysposobienie do zawodu, to ja tam pójdę, będę klientem dosyć upierdliwym. Na pewno bardziej upierdliwym niż ludzie, którzy przychodzą do was. Bo ludzie do was przychodzą załatwić jakieś interesy, interesiki. 10% ludzi, którzy do was przychodzą, przychodzą z problemami. Reszta? Reszta próbuje zrobić jakiś wałek. Skąd to wiem? No bo to widzę. Widzę, co się dzieje dookoła. A więc tak. Wcześniejsza emerytura dla samorządowców to jest jakieś przegięcie.
To się w pale nie mieści. No.
Samo to, że komuś to przyszło do głowy, to jest po prostu skandal. Ale to, że jakiś idiota potem o tym głośno powiedział, to to jest skandal wersja max. No i co słyszymy? Prezydent Wrocławia między innymi jest to zamieszany. Prezydent Sutryk. A on przypadkiem nie ma jakichś zarzutów? A on przypadkiem nie jest tam ścigany przez prokuraturę? On przypadkiem jakieś tam sprawy się koło niego nie toczą? Ludzie! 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 Ręce z nogami opadają. Ręce z nogami opadają. Samorządowcy do roboty, a jak się nie nadajecie do pracy po pracy, no to nie idźcie do samorządu, jak się boicie, że was nikt nie przyjmie. No bo co? Wałów nakręcicie, ludzi do siebie zniechęcicie, a potem roboty nie znajdziecie. No to otwórzcie kiosk z papierosami, albo naleśnikarnię. A nie, naleśnikarnię nie, bo wam naleśnikarnie wszystkie zawsze padają. Także ręce z nogami opadają. Trzymajcie się, miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.